Hi, my name is Gregg Braden.
Witaj, nazywam się Gregg Braden.
I am a five-time New York Times bestselling author.
Jestem pięciokrotnym autorem bestsellerów New York Timesa, naukowcem, badaczem, odkrywcą.
I'm a scientist. I'm a researcher. I'm an explorer.
I jest takie piękne miejsce, w którym wszystkie te rzeczy łączą się, aby powiedzieć nam coś o sobie, ujawnić nowe odkrycia, które pomagają nam stać się lepszymi ludźmi, najlepszymi wersjami nas samych, stworzyć silniejsze rodziny, społeczności, a wszystko to sprowadza się do sekretu, który jest niemal uniwersalny w starożytnych i rdzennych tradycjach.
And there's a beautiful place where all of those things come together to tell us something about ourselves, to reveal new discoveries that help us to become better people, the best versions of ourselves, to create stronger families, stronger communities. And it all comes down to a secret that is almost universal in ancient and indigenous traditions.
I o tym chcę właśnie porozmawiać.
And that's where I want to talk to you. I have spent the bulk of my adult life.
Spędziłem większość mojego dorosłego życia, miałem możliwość spędzenia większości mojego dorosłego życia na podróżach do niektórych z najwspanialszych, odległych, odizolowanych, dziewiczych, pięknych miejsc, które pozostały na świecie.
I've been blessed to spend the bulk of my adult life traveling to some of the most magnificent, remote, isolated, pristine, beautiful places remaining in the world today.
Po pierwsze, aby zrozumieć historię ludzi, a następnie, aby być z ludźmi w ich obecnym stanie, rozmawiać z nimi, patrzeć im w oczy i zadawać im głębokie pytania dotyczące naszej egzystencji.
First, to understand the history of the people, and then to be with the people today in their present state, to talk to them, to look at them in the eyes and ask them deep questions about our existence. Who are we? Where do we come from in your tradition?
Kim jesteśmy? Skąd się wzięliśmy w naszej tradycji?
What do we do to make life better in your tradition?
Co robimy, aby w twojej tradycji żyło się lepiej? Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Zasubskrybuj teraz ten kanał i aktywuj dzwonek. Younity Poland.